Jako legalny prezydent drugiej R P na uchodźstwie, a z siedzibą dzisiaj w Warszawie.
Czyli oczywiście będzie pan kontynuował swoją działalność i będzie pan startował do wyborów parlamentarnych.
Tak. Tak, oczywiście. Ale może najpierw powiedzmy o wyborach do samorządu.
Słucham.
Wczoraj była debata. W tej debacie dzisiaj się okazało, że jestem trzecią osobą, po Jakim Trzaskowskim i e, panu, tak, po Trzaskowskim, jako trzecia osoba. Mam trzynaście procent. Trzaskowski ma trzynaście pięćdziesiąt osiem, jak i pięćdziesiąt sześć, ale w nocy, jak do mnie dotarły informacje, miałem ponad dwadzieścia dziewięć procent. No ale nie dziwię się, to jest taki system.
Ja tak samo wpadłem dzisiaj na pewne informacje, że był pan trzeci. Z tego miejsca chciałem panu pogratulować, bo to rzeczywiście jest bardzo dobre, zacne miejsce.
Na pierwszy raz to jest naprawdę rewelacja, pomimo że zostało to przekręcone. No ale pogódźmy się z tym.
Ale to bardzo dobrze rokuje na przyszłość, na wybory parlamentarne.
Tak, oczywiście.
Bo przez kolejny rok PiS tak zmęczy Polaków, że nie będą mieli wyjścia i trzeba będzie wybrać kogoś zupełnie nowego spoza palety PiS P O oraz P S L i tutaj, z tego co ja się orientuję, ma pan wspaniałe szanse, aby później zaistnieć w szerszym gronie do wyborów parlamentarnych.
Tak, no w stronach politycznych mówi się, że jedynym zagrożeniem systemu, który jest od dziewięćdziesiątego ósmego roku, to jest druga R P i oczywiście ten nieszczęsny Potocki, który zrobił zamęt ludziom w głowach, a my, myśmy tak ładnie poukładali jak owieczki. A pojawił się Potocki i całą pracę zniszczył. Systemu. Bo Platforma i PiS to jest jedno i to samo zło. To oni się niczym od siebie nie różnią. Jeden od drugiego. Niczym kompletnie, bo ci złodzieje i ci złodzieje, ci kradli i ci kradną. I będą kraść. Łapówki są w Warszawie gigantyczne. Pokazałem pani Walc. No przecież to jest naprawdę skandaliczne, to co oni robią. No poza tym chcę powiedzieć, że Prawo i Sprawiedliwość, jak i Platforma Obywatelska ukradło mój program odnośnie żłobków, dzieci, dożywiania, metra, seniorów. No wszystko, wszystko to, co oni mówią, to jest moje. Oni nie mieli niczego, żadnego programu, oni czekali, aż ja to ujawnię. <clears throat> No taka jest prawda, no co tutaj dużo mówić.
Panie Potocki, także jak będzie pan układał program do wyborów parlamentarnych, to proszę go jak najdłużej trzymać w tajemnicy i, i gdzieś proszę go zgłosić w razie y, ryzyka, że ktoś go skopiuje po raz po, ponowny.
Oczywiście. Panie Marcinie, wczoraj, jak zaczęli to mówić, ja w podsumowaniu powiedziałem i określiłem i podziękowałem Jakiemu, podziękowałem również e, Trzaskowskiemu, że rozpowszechniają mój program, ponieważ oni nie mieli, nie mają nic do zaoferowania społeczeństwu. Bo nie mają, proszę Państwa, oni nie mają. To jest w chwili obecnej rząd okupacyjny, naród polski. Zresztą Platforma była takim samym hosztaplerem jak i PiS. To się to widać na, na porządku dziennym, na porządku dziennym. Ustawy, które wprowadzają, one są przeciwko społeczeństwu polskiemu. Polacy tego nie rozumieją. Pan Morawiecki, no co pan Morawiecki? Oj, ojciec premiera sto czterdzieści czy sto pięćdziesiąt nieboszczyków miał, wskrzesił.